Co było główną inspiracją do napisania tej książki? Czy właśnie ten brak wiedzy albo te stereotypy, którymi my tu żyjemy w Polsce, czy być może było coś innego, co kierowało tobą, żeby taką publikację popełnić?
Wiesz co, przede wszystkim oczywiście te stereotypy, ale to, co jest ważne, to jest gigantyczny rynek, generalnie Bliski Wschód, jest tam bardzo dużo możliwości, których Polacy nie, polskie przedsiębiorstwa nie wy-, nie wykorzystują. Chcę zwrócić ich uwagę, oczywiście to jest trudne, bo ja nie mówię, że to są łatwe, łatwe rynki, ale one dla nas powinny być dużo ważniejsze niż rynki zachodnioeuropejskie z dwóch powodów. Pierwszym jest demografia. Tam jest, to są młode społeczeństwa. Średnia wieku tam jest dwadzieścia dziewięć lat. To znaczy, że przeciętny obywatel ma mniej niż dwadzieścia dziewięć lat. W Unii Europejskiej to jest czterdzieści cztery. Po drugie, oni się otwierają, rozwijają i tam jest kapitał. My mamy tak dużo w różnych branżach do zaoferowania, więc dlaczego chcemy iść na te rynki, które są już dojrzałe, rozwinięte, a nie te, na które jest tak dużo możliwości. Chciałabym, żeby te nasze, nasze produkty, usługi, towary były tam obecne, bo tam jest niesamowite możliwości.
I to by było na tyle, a całość usłyszysz na moim kanale YouTube albo Spotify. Zapraszam na podcast B S S Bez Tajemnic.